Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku o mojej Audi. Co do zmian, no to zmiany dość grube już poszły. Tutaj zrobiona już konserwacja. Praktycznie z, z tej strony i z drugiej też. Przyświecę, bo o, wszystko jest fajnie zakonserwowane. Co, próg wstawiony, nowy, cały. No już sobie pomalowałem tym antykorozyjnym, jeszcze tylko szpachla przyjdzie. No tak wiadomo, to nie, nierówności, żeby wygładzić, żeby to jakoś w miarę wyglądało, co nie? No tam gdzie się dało, to, to się fajnie wyszlifowało, no resztę trzeba będzie, mówię, zakryć szpachlą. No, co tu jeszcze? A, pod maską wam pokażę. Też takie odcięcie tu jest, ale może to lekko zeszlifuję. No ale to i tak pod maską będzie, to nie będzie tego widać. Także, żeby tylko mi nie, nie zgniło to wszystko z powrotem. Yy, jedziemy dalej. No drugą stronę wam teraz pokażę, jest praktycznie to samo, nie? Tu tylko tego progu jeszcze nie zrobiłem. Dziura wyszła. Także tu też będzie roboty pełną. Powiem wam, z tamtej strony się męczyłem z tym ponad trzy godziny. Żeby w ogóle wstawić ten element, żeby to jakoś w miarę sensownie wyglądało. Oczywiście z tamtej nie z tej, bo tutaj, tutaj jeszcze nie zrobione. <clears throat> No. A dzisiaj chcę wam pokazać, yy, no te amortyzatory chcę zmienić, nie? Już przełożyć już na gotowo, żeby to było już tak pod kluczek, jak to powiem tak. Co tu jeszcze? A, spawałem sobie taką spawarką. Podaję, że jakieś trzy w jednym mig. Daje to radę, nie? Na takie domowe potrzeby. No, także jakby ktoś chciał taką spawareczkę, to do takich prac to polecam. Nie jest jakiś, Bóg wie jak wymagająca, bo ja też nie jestem spawaczem, ale jakoś w miarę wychodzi. Nie jest źle. No, dobra. Pokażę wam w dalszej części.
A few moments later.
A więc dobra, zapałem sobie mimadło. Powiem wam, że ciężko będzie to zrobić. Dobra.
No. Nie mam klucza takiego. O, by przełożyć. Mi się to uślizguje, żeby, żeby zablokować. Tak, amortyzatory do wymiany na złom. To wsadzę sobie żabkę i będzie luz. Nawet przyblokować. Zobaczymy, czy się uda odkręcić.
A więc tak, amortyzator mamy złożony jeden. No, później się jeszcze podreguluje, wiadomo. Teraz pokażę wam stare amortyzatory jeszcze. Oryginały. Sachsa. Tak się chyba czyta. No ale już są wylane kompletnie. O, się wciska. Powinno odbić. Ani ten, ani drugi tak samo. Także pora i tak była na nie. A więc w tym odcinku to będzie tyle. Zostaw łapkę, suba. To mnie zmotywuje do dalszej pracy. Dzięki za oglądanie i cześć.